Odcinek pierwszy. Jak poznałam, jak poznaliśmy Kasię. Jak poznaliśmy Kasię, zaczęło się od snu. W śnie szłam sobie po trawie przy drzewie i nagle coś takiego. Nadeszł jakiś, nadszedł jakiś pet shop. Mówił, jestem królową niebios. Jestem królową niebiańską. I moja korona tkwi gdzieś w trawie. Bardzo się przestraszyłam, więc odeszłam o krok. Ona powiedziała, że mam nie uciekać. Masz nie uciekać. Ja na to jeszcze dalej się cofnęłam. Cofnęłam. Ona wtem powiedziała, skoro tego pragniesz, jestem królową, którą poznasz dopiero jutro. A czy to sen? To nie wie nikt. Wiedziałam, że to sen, więc podeszłam do niej i pomyślałam, może coś powiem, to jest w końcu tylko sen. Powiedziałam więc, kim jesteś? Ona powie- na to powiedziała, dobrze wiesz, w końcu już ci mówiłam. Ona, ja wtedy powiedziałam, nie, nie znam cię. Naprawdę nie wiem, kto to był. Tak mi się śniło. A to wiesz dokładnie, czy, yy, że to sen, czy... Znaczy, nie wiem, szybko, wszystko potoczyło się tak szybko. Hmm, dziwne, bardzo dziwne. Ej, ktoś idzie jakby. Czekaj. Kto to? Znasz mnie. O nie, to ona, to ona! A, uciekajcie! Fe, co to ma być? Leru, mrówki tu chodzą, mrówki! Ale to jest naprawdę ona? Cześć, Wika! Ja naprawdę nic nie rozumiem. Ja nie mam z tym nic wspólnego. Znaczy, mimo że ten sen, to ja i tak nic nie rozumiem. Au. <laughs> Czego nie rozumiesz? Hej! Cześć! Ym, cześć, masz ładną fryzurę. Śliczną. Nazywam się Kasia. Widziałeś mnie pewnie w swoim niby śnie. Jestem Woli i jestem dziewczyną. Aha, to, to bardzo przepraszam. <laughs> Myślałam, że rodzaj nijaki. E, tak, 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 dokładnie. O nie, ja tylko sobie żartowałam, przepraszam. Ale ty zgadłaś, dokładnie jestem rodzajem nijakim. Aha. <laughs> O, widzisz, strzeliłam dziesiątkę.